Szczęście to nie ślepy traf, to coś, co możemy zaplanować i stworzyć sami. Tak, dobrze czytasz. Jesteśmy architektami własnego losu, a dzięki sile planowania możemy sprawić, że szczęście zacznie działać na naszą korzyść. To nie kwestia siedzenia z założonymi rękami i czekania, aż los się do nas uśmiechnie. Chodzi o działanie, o świadome kierowanie swojego życia ku wyznaczonym celom. Nie zapominajmy też o znaczeniu indywidualności i kreatywności. Nie zostaliśmy stworzeni po to, by iść w szeregu i ślepo naśladować innych. Nasze umysły są unikalne i właśnie dlatego powinniśmy z nich korzystać, by projektować własne szczęście i budować życie, które naprawdę pokochamy.
Drogi Johnie, niektórzy ludzie są jakby stworzeni do wielkich rzeczy, by zostać olśniewającymi królami lub wybitnymi postaciami, dzięki swoim niezwykłym talentom. Weźmy na przykład pana McCormicka, który jak nikt inny ma łeb do szczęścia i potrafi zamienić żniwiarkę w maszynę do zbierania banknotów. W moich oczach stary McCormick zawsze był ambitnym, przedsiębiorczym gigantem przemysłowym. Dzięki swoim maszynom do zbiorów uwolnił amerykańskich rolników od ciężkiej pracy fizycznej na roli, a sam wspiął się na szczyty bogactwa, zostając jednym z najzamożniejszych ludzi w Stanach Zjednoczonych. Francuzi wydają się go wręcz uwielbiać. Nazwali go największym dobroczyńcą świata. Ach, co za nieoczekiwana nagroda. Ten genialny przedsiębiorca, który kiedyś był zwykłym handlarzem narzędzi rolniczych, wypowiedział kiedyś słynne zdanie: szczęście to efekt uboczny dobrego planu. Brzmi bardzo mądrze, prawda? Ale co właściwie oznacza? Czy chodzi o to, że szczęście jest efektem planowania i strategii? A może to, co zostaje po tym, jak wszystko inne zostało starannie zaplanowane? Moje doświadczenie mówi mi, że prawdziwe są obie interpretacje. Innymi słowy, to my tworzymy własne szczęście i żadna strategia nie jest w stanie całkowicie go wyeliminować. Szczęście to coś w rodzaju Ewangelii, która pojawia się w procesie planowania, nawet jeśli jej nie zapraszamy. McCormick zrozumiał prawdziwe znaczenie szczęścia i otworzył przed nim drzwi. Dlatego wcale mnie nie dziwi, że jego żniwiarki sprzedawano na całym świecie. Niestety, w dzisiejszym świecie trudno znaleźć ludzi, którzy potrafią planować swoje szczęście, tak jak pan McCormick. Równie trudno spotkać kogoś, kto nie wierzy w szczęście, a mimo to je rozumie. Dla przeciętnego człowieka szczęście to coś wrodzonego, dar losu.
Gdy tylko ktoś odniesie sukces lub awansuje, zaraz słychać pogardliwe komentarze. Ale miał szczęście, to tylko fart. Taki człowiek nigdy nie dostrzeże prawdziwego mechanizmu sukcesu, że każdy z nas jest projektantem i architektem własnego przeznaczenia. Przyznaję, tak jak nie da się żyć bez pieniędzy, nie da się żyć bez odrobiny szczęścia. Ale jeśli naprawdę chcesz coś zmienić, nie możesz siedzieć i czekać, aż szczęście zapuka do twoich drzwi. Moje motto brzmi: nie żyję dzięki szczęściu zesłanemu z nieba. Żyję dzięki szczęściu, które sam zaplanowałem. Wierzę, że dobry plan wpływa na szczęście i w każdej sytuacji potrafi je zmienić. Moja strategia przekształcenia rywalizacji we współpracę w branży naftowej jest tego najlepszym dowodem. Zanim plan został wcielony w życie, rafinerie ropy naftowej prowadziły brutalną walkę o własne interesy. Konkurencja była bezlitosna, a choć dla konsumentów oznaczała niższe ceny, dla samych rafinerii była katastrofalna. Ceny ropy spadały, firmy zaczęły ponosić ogromne straty i jedna po drugiej bankrutowały. Doskonale wiedziałem, że jeśli chcemy znów być rentowni i zapewnić sobie zyski na dłuższą metę, musimy ujarzmić ten rynek. Potrzebna była racjonalizacja działań, a przede wszystkim plan. Plan, który pozwoli objąć kontrolą cały sektor rafinacji. Traktowałem to jako swoją odpowiedzialność, choć było to ogromne wyzwanie. Wymagało to strategicznego myślenia i determinacji. Johnie, żeby być dobrym łowcą na łownym terenie, trzeba myśleć jak strateg. Trzeba przewidywać zagrożenia i szanse, analizować każdy możliwy scenariusz jak gracz szachowy rozważający ruchy przeciwnika. Dokładnie przebadałem sytuację i oceniłem własne możliwości. Wybrałem Cleveland jako moje pierwsze pole bitwy, bazę wypadową do wojny o dominację w branży. Po pokonaniu ponad dwudziestu konkurentów tam, błyskawicznie ruszyłem dalej, otwierając kolejne fronty, aż do momentu, gdy podporządkowałem sobie całą branżę i wprowadziłem nowy porządek. Tak jak dowódca na polu bitwy musi wiedzieć, jakiej broni użyć, zanim wybierze cel. Tak i ja potrzebowałem odpowiedniego narzędzia do realizacji planu. Tym narzędziem były pieniądze. Musiałem wykupić rafinerie, które produkowały zbyt dużo i doprowadzały do chaosu cenowego. Ale kapitału, którym dysponowałem, było zbyt mało.
Postanowiłem więc utworzyć spółkę akcyjną, by pozyskać inwestorów spoza branży. Tak powstała spółka Standard Oil, zarejestrowana w Ohio, z milionowymi aktywami. Kapitał powiększał się dynamicznie. W zaledwie trzy i pół roku osiągnął imponujące rozmiary. Ale co ważne, umiejętność działania to jedno, a umiejętność wyczucia odpowiedniego momentu to wiedza jeszcze cenniejsza. Wizjonerscy przedsiębiorcy potrafią dostrzec szansę tam, gdzie inni widzą tylko kryzys. I właśnie tak postąpiłem. Zanim rozpoczęliśmy naszą drogę do dominacji, przemysł naftowy pogrążony był w chaosie i niemal pozbawiony nadziei. W Cleveland aż dziewięćdziesiąt procent rafinerii zostało zmiażdżonych przez coraz ostrzejszą konkurencję. Dla wielu z nich istniały tylko dwie drogi: sprzedać fabrykę albo zniknąć z rynku. To był najlepszy moment, by przejąć przeciwników. Można by powiedzieć, że wykorzystywanie takiej sytuacji jest niemoralne. Ale to nie kwestia sumienia. Biznes to pole bitwy, a celem działań strategicznych jest stworzenie dla siebie jak najkorzystniejszych warunków. Dlatego z powodów strategicznych nie wybrałem na pierwszy cel małej i słabej firmy. Zdecydowałem się od razu uderzyć w najsilniejszego przeciwnika, firmę Clark Payne. Była to znana i szanowana marka w Cleveland, ambitna, z apetytem na przejęcie mojej najbardziej dochodowej rafinerii. Ale zanim przeciwnik podejmie decyzję, trzeba uderzyć pierwszy, by zyskać przewagę. Z inicjatywy spotkałem się z największym udziałowcem firmy, moim szkolnym kolegą ze szkoły średniej, panem Oliverem Payne'em. Przedstawiłem mu swoją wizję. Koniec chaosu, koniec wyniszczającej rywalizacji. Przemysł, od którego zależą tysiące rodzin, zasługiwał na nowy porządek i stabilność. Powiedziałem mu, że chcę zbudować potężną, wydajną i trwałą firmę naftową i że jego udział będzie mile widziany. Plan go przekonał. W rezultacie firma Clark Payne została sprzedana za czterysta tysięcy dolarów i tym samym zrobiliśmy pierwszy krok ku nowemu ładowi w przemyśle naftowym. Wiem doskonale, że firma Clark Payne nie była warta tej kwoty, a jednak jej nie odrzuciłem. Przejęcie Clark Payne dawało mi coś więcej niż tylko fabrykę. Zapewniało mi tytuł największej rafinerii ropy naftowej na świecie. Co więcej, stałem się pionierem nowego ładu, który pozwolił skutecznie zjednoczyć rafinerię w Cleveland. Ten ruch okazał się mistrzowski. W niespełna dwa miesiące dwadzieścia dwie konkurencyjne firmy znalazły się pod szyldem Standard Oil, co uczyniło mnie bezapelacyjnym zwycięzcą tej rozgrywki.
To był moment przełomowy. Zyskałem impet, który trudno było powstrzymać. W ciągu kolejnych trzech lat przejąłem rafinerię w Filadelfii, Pittsburghu i Baltimore, stając się jedynym panem przemysłu rafineryjnego w całych Stanach Zjednoczonych. Gdy dziś o tym myślę, uświadamiam sobie, jak łatwo mogłem pójść w zupełnie inną stronę. Gdybym wtedy tylko narzekał na pecha i szedł z tłumem, sam byłbym dziś przegranym. Ale zamiast czekać na łaskę losu, zaplanowałem swoje szczęście. W tym świecie wszystko może się zdarzyć, ale nic się nie wydarzy bez działania. Nie mam szacunku dla tych, którzy ślepo podążają za tłumem i regułami, a później myślą, że samo unikanie porażki to powód do dumy. Ich umysły są spętane błędnym myśleniem. Johnie, jeśli chcemy, by szczęście nam sprzyjało, musimy je rozważnie zaplanować. A planowanie szczęścia to nie przypadek, to sztuka dobrego projektowania. Dobry plan to dobra konstrukcja, a każda konstrukcja powinna spełniać dwie podstawowe przesłanki. Po pierwsze, musisz znać swój cel, co chcesz osiągnąć albo jakim człowiekiem chcesz się stać. Po drugie, musisz wiedzieć, jakie masz zasoby, status, pieniądze, relacje, umiejętności. Te dwie zasady można zamieniać miejscami. Czasem najpierw masz pomysł, a dopiero potem szukasz środków, by go zrealizować. Innym razem to posiadane zasoby podpowiadają ci, jakie cele są w twoim zasięgu. Można też je łączyć, mieć częściowo określony cel i częściowo dostępne zasoby. Wtedy dobierasz brakujące elementy. Albo tworzysz nowe zasoby, albo dostosowujesz swój cel. Gdy dopasujesz cel do zasobów lub odwrotnie, masz fundament. Możesz zacząć budować strukturę swojego planu, a potem już tylko wypełniać go działaniem i cierpliwością, aż szczęście przyjdzie. Pamiętaj, synu, projektowanie szczęścia to projektowanie życia. A czekając na szczęście, naucz się je prowadzić. Spróbuj. Z miłością, twój ojciec, John D. Rockefeller senior.
Ten list pochodzi z książki trzydzieści osiem listów Rockefellera do syna. To zbiór listów, które przypisywane są jednemu z największych przemysłowców w historii, Johnowi Rockefellerowi. Słowa o odpowiedzialności, strategii i sile planowania brzmią niezwykle aktualnie, nawet dzisiaj. Nie wiemy na pewno, czy te listy są autentyczne. Książka trzydzieści osiem listów Rockefellera do syna nie została potwierdzona przez oficjalne źródła i Fundację Rockefellera. Jednak te listy, autentyczne czy nie, są inspirującą lekcją myślenia strategicznego, odpowiedzialności za własne życie i odwagi w działaniu.
Właśnie dlatego uznałem, że warto się nimi podzielić, bo być może dla kogoś z was ten jeden list będzie początkiem zmiany. Czy chciałbyś usłyszeć więcej listów Rockefellera na naszym kanale? Napisz w komentarzu.